Zdrowa Jezusa Chrystusa, witaj z brata i siostry. E, dzisiaj 8 września. E, e, w pierwszym czytaniu czytamy słowo z Knyty proroka Micheja, ponieważ e, to, dzisiaj mamy święto narodzenia Praswiatej Bogorodycy, a jak raz e, Michej pisze o pro, proroctwie, o pro narodzeniu Mesji. Posłuchajmy. Тиж, вифлеєми Ефрато, занадто малий, що бути між тисячами юди, з тебе вийде мені той, хто має бути володарем в Ізраїлі, його погодження із давних давен, з днів споконвічних. Тому Бог лишить їх аж до часу, коли породить та, що має родити, і тоді решта його братів, повернеться до синів Ізраїля. Він стоятиме і пастиме у Господній силі, a czy imeni i łosz Boga swojego. Ponadto mu bo win, tobie bude wielki, aż do końca w ziemi, win sam bude myrom. Prorok e, Michał, wisim wieków do narodzenia, 8 stoli do narodzenia, my wskazuje, że miejscem narodzenia, Mesii sam będę wyflejem. Nazywa go wyflejem Efrata. Tym już istniał drugi wyflejem e, rozstaszowany na terytorium Kolina Zabulona. E, to mu używa nazwy też efrata. Może kiedyś nawet może taka była taka nazwa e, ranie, starsza nazwa Wyflejema. Z efrata to nazwa regionu też de. <laughs> na podali podaliki i Ma być nazwa tego regionu Efrata pochody z imienia e, drużyny Kaleba, jednego z dwunastu szpionów, jakich Moisej wysłał do Kanaanu, to co nam rozkazuje Knycha e, w Wkazywanie wyflejemy jak miejsce narodzenia Messi. Звичайно, має такий символічний характер. Ну, перше, там звідти походив цар Ізраїля, цар Давид. Підкреслює, що Месія буде в цій лінії ліні буде мати назву, якби походити з роду з царського роду Давида. Месія буде з цього роду. Ale krym dołóż, też, widzisz, jeszcze co tu w wyflejem, małym miasteczkiem, może siłą, a nie Wielki Jerusalem, stolica, pokazuje, że Bóg swoich rysznych wybiera to, co słabe, co małe. Nie, nie tak Bóg baczy jak ludzie. To jest ważne. To dla nas też ważna wskazówka. Що Бог дивиться на те, що маленьке. Е, і в цьому пророці теж маємо нав'язує просто до матері, Месії, тобто до Марії. Е, це жінка, з якої має народитися е, Месія, вона є початком цього нової спільноти. Тобто вона дасть світу Спасителя. Ta porodyt, jak, jaka ma je narodyty. E, <laughs> I patrzmy w tym proroctwie, jak, jak Bóg, jak detalno Bóg nam rozkazuje te ci, ci informacje, niuanse swojej woli. Widzisz, Jewry na pewno czytały co tekst i nie rozumieli o co co oznacza do końca, żebyśmy nie ujawniali. A Bóg już wskazał nam wszystko. I czasem Czasami tak, że my czujemy jakąś Bożą wolę, jakieś Boże informacje, niuanse i nie do końca rozumiemy, o co chodzi Bógowi. Nie rozumiemy, że nasza Dочка Zoru, ta jedna w historii ludzkości, ona jest ważliwa, ważna. Ona jest bardzo tak. ona ma bardzo ona miała wpływ na ludzkość, a to jest po prostu informacje, jakieś maleńkie proroctwo z ust jakiegoś e, małego proroka, który powiedział jedno a ono ma takie wielkie następki. Przez Święta Bogorodycę, którą dzisiaj świętujemy i narodzenia, przeżyła też pewne wyprobowanie i też dla nas wskazówka. Pierwszy jaki jest kryzys w tych znoszeniach z Józefem, na pewno cała wspólnota, rodzina, dywidywała się na Marię z Pidozroju. Józef też no, ma pewne, pewne sumniwy. ale Maria i Józef znały teksty Starego Zawitu, jakie mówiły o ludziach, jakim przeżyły pewne trudności, to muszą po prostu. Був сухняні Богові. Вони знали, що і Мойсеєві люди, наприклад, не бунтувалися на Мойсея, коли він хотів людей вивести з Єгипту до обітованої землі. Вони знали, що цар Давид мусив страждати з приводу переслідувань царем Саулем, який намагався його вбити. Марія Іоси добре знали, що сухняність Богові. Не гарантує безтурботного життя. Навпаки, саме тому, що йдеш за Богом, будеш страждати. Вони були готові піти за, за, за Богом. І коли зустрічаєшся з, з, з якоюсь ворожою поставою з приводу твоєї віри, пригадай собі Йосипа, пригадай собі Марію, як вони прийняли Божу волю і кажуть Богові. Amen. My nie znamy o obstawy do narodzenia Marii. Apokrypha nam co rozkazuje, ale w Biblii nie ma informacji. Ale możemy sobie wyobrazić, że rodzice Marii, jak i Annu, patrzą na tę tak jak wy patrzycie na swoich dzieci, które wy narodiliście. I stawiacie sobie pytanie, a kim będzie nasza dziewczynka, jakie będzie jej przyszłość i tak Марія була най, найгарнішою жінкою на світі. І я впевнений, що і фізично, і духовно, душевно. В усіх аспектах вона була найгарнішою. І вона зробила велику кар'єру, можна сказати, тому що погодилася бути такою смиренною, сухняною Богом та людям. І знаєте. czytajmy w wianki jest jony Rodowiti Susa z Mateja dołuły Bardzo Bahato imien, nie będziemy go czytać. ale można postawić sobie zapytania dlaczego wiesz nam daje cie rodowity Susa to ważne było znajte stoczki zoru jewreja genealogia tej Rodowit, jak like, like, paszport. pasport pasport jaki potwierdza nasz Identyczność, że my jesteśmy z tego narodu. Jezus ma najdowsze rodowice w Biblii. Nie? Z Dawida aż do samego Abrahama. Nikto nie ma dłuższej genealogii jak Jezus. To oznacza, że Jezus jest prawdziwym Jewrejem. Jest jakby idealnym synem wybranego narodu i z czarskiego rodu Dawida pochodzić, e, i tak dalej. Nie? E, zwyczajno traktację, że ta też oca, genealogia, to jest genealogia Józefa, e, opiekuna e, Jezusa, a nie samego Jezusa, bo Jezus jest synem Boga, nie? ale w tym ludzkim Контекст Він прийняв Тіво з Діви Марії в, роді, в родині Йосипа. Ісус народився за справою Святого Духа з Марії, так, але знаємо, що тексти біблійні не говорять нам про погодження Марії з царського роду Давида. I to znak Boga to do dokaz tego, że no tak, to jest jakaś tajna, najmowirna tajna. I wśród przodków Jezusa, zwyczajno zgadany jest sam Abraham i car Dawid, ale też jej cztery żony. I jest naprawdę bezbożny car Manasija. To był pogany car. So, to pokazuje też, że my bardzo potrzebowaliśmy, wyglądały o Mesię, win nam niezbędny do spaszenia, bez niego my byłyby nie, nadal, żeby w Temrewie. I te cztery żinki, jakie wspomina rodzowie Jezusa Tamara, Rahab, Ruta Iba tri, i Batrzeba, silne były były inozemkami, żonami, po Jewrejkami. A trzy z nich to były wielkie grzesznice: Tamara, tam, Rachava, Zacharyba, Powieju. E, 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 Cztery kobiety pokazują, że Jezus narodził się jako syn Abrahama, jako syn wybranego narodu, ale też jest i synem ludzkiej, jakie jest grzeszne, i tak dalej potrzebuje spasienia I na foncie tych czterech żinok z rodowodu Jezusa jest piata żinka zgadzaj się, przeswyta Dziwa Maria, z jakiej narodził się Jezus. I między nimi, a Marieją je, no, jak jest jakaś wielka przerwa. Oni z obrazem ludztwa grzichnego w grzechach, a Maria swojej świątystią wskazuje, że Jezusa, jaki we nas do zbawienia. E... Można skądieć, że w genealogii Jezusa też mają oznacznik, na że pochodził się czas ostatni. E, tam jest, zauważyć, Trzy takie periody po czternastu pokoleniach. A znaleźć mm. czysto 3 i 3, czysto 7 mają wielkie znaczenie dla Jewryjów. Jakoś jest 3 po czternastu pokoleniach, to mamy 6 takich periody po 7 pokoleniach. A czysto w doskonałości jest 7 pokolenia. To, że Jezus narodził się na etapie, można powiedzieć, 7 pokolenia już. Bo sześć pokoleń, po sześć periody po siedmiu po, po a teraz zaczyna się periody, siódme pokolenie. I to jest nowy czas, nowy czas, czas i e, Jezus Chrystus jest e, może takim darem dla ludztwa. W Nim możemy otrzymać e, spasenie. І цією, через яку це спасення прийшло до нас, є і про Свята Богородиця, сьогодні дякуємо за дар Марії. Дякуємо, що Бог вирішив нас спасти, врятувати саме через Марію, що Бог дав нам нашу сестру у вірі, яка нам вказує на Бога живого. Хай Бог буде прославлений сьогодні в нашому е, житті і просимо, що Марія. zaступało się za nami. stawa Jezus Chrystu.